Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. W dzisiejszym podcaście chciałbym się zająć pewną sprawą, gdzie konflikt i tak wiele nieporozumień jest na ten temat, a mianowicie dekalogu dziesięciu przykazań. Chciałbym coś na ten temat powiedzieć. Z całą pewnością nie mam tutaj rozwiązania, jak załagodzić czy zażegnać ten konflikt, ile jest tych przykazań z tych dziesięciu, chociaż powinno być dziesięć, które zostało usunięte, które zostało dodane, które jest podzielone. Ale te podcasty mają pomóc ludziom, którzy nawrócili się, którzy chcą iść za Bogiem, aby obrali kierunek albo może poznali odpowiedź na, na, na nurtujące ich pytania. I jednym z takich właśnie nurtujących pytań jest, które to jest drugie przykazanie, czy ono zostało usunięte, czy też nie, czy katolicy to dobrze wierzą, a może protestanci coś tam kombinują. Oczywiście rozwiązanie jest w Słowie Bożym. Wspomniane dziesięć przykazań, czy dziesięcioro przykazań opisane mamy na przykład w drugiej Księdze Mojżeszowej w dwudziestym rozdziale i od wersetu pierwszego do siedemnastego znajdujemy tak zwane dziesięcioro przykazań. Jak zaczniemy czytać ten fragment, my go dzisiaj nie będziemy tutaj czytać, na pewno nie w całości, to poza numerem rozdziału oraz numerami wersetów nie znajdziemy innej numeracji. Więc na próżno jest szukać, czy jest drugie przykazanie, czy też nie ma tego drugiego przykazania, czy zostało usunięte, czy nie. Czy może ja mam protestancką Biblię, a w katolickiej Biblii jest ono inaczej brzmi, a może go w ogóle nie ma, a może to protestanci coś dodali, a tam sobie coś podzielili. Jak będziemy czytać, nieważne jaką Biblię weźmiemy, czy tą, którą używają protestanci, a tak naprawdę przecież jest jedna tylko Biblia, ale wiele przekładów, wiele tłumaczeń. Czy też weźmiemy sobie nawet tą najpopularniejszą Biblię, Biblię Tysiąclecia, która jest używana głównie w kościołach katolickich, znajdziemy dokładnie te same słowa, tą samą numerację. I ciężko nam będzie odnieść się, które tak naprawdę to przykazanie jest pierwsze, które drugie, które czwarte, a które dziesiąte. To człowiek później nadał sobie numery dla tych przykazań, które Pan Bóg dał Mojżeszowi, a ten przekazał całemu Izraelowi.
Natomiast jak odpowiedzieć, które te przykazania są do stosowania? Tak naprawdę wszystkie przykazania, które mamy w Biblii, nas obowiązują, dlatego że jest to Słowo Boże, które jest wypowiedziane właśnie przez Boga ku naszemu pouczeniu, abyśmy wiedzieli, jak mamy się zachowywać, kim jest Bóg, co Bóg e, lubi, a czego nie toleruje, a co wręcz jest dla Niego e, obrzydliwością. Konflikt w tych przykazaniach dotyczy e, obrazów, e, oddawania pokłonów i tak naprawdę, kiedy weźmiemy sobie Słowo Boże, jak powiedziałem wcześniej, czy w jednym, czy w drugim, czy w trzecim, czy w innym piątym tłumaczeniu znajdziemy dokładnie ten sam tekst. Jeżeli opieramy swoją wiarę na Piśmie Świętym, na tym, co tam zostało napisane, to tak naprawdę nie jest ważne, czy jesteśmy katolikiem, czy jesteśmy zielonoświątkowcem, baptystą, czy nawet nie określamy się jakoś denominacyjnie, tylko czytamy Biblię i wierzymy temu, co tam zostało napisane. W Nowym Testamencie natomiast możemy znaleźć w Ewangelii Mateusza w dwudziestym drugim wersecie słowa od trzydziestego czwartego wersetu. Lecz gdy faryzeusze usłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zgromadzili się wokół niego. A jeden z nich, znawca zakonu, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie jest największe? A on mu powiedział: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie podobne temu: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się cały zakon i prorocy. To są słowa Pana Jezusa, który mówi nam o tym, co jest pierwszym i najważniejszym przykazaniem. A tym przykazaniem jest: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, duszy i siły. Co to znaczy miłować Pana Boga? Znaczy Go kochać. Co to znaczy kochać Pana Boga? Ewangelista Jan w swoim pierwszym liście mówi, że miłować Boga to znaczy przestrzegać Jego przykazań, których dokładnie tych dwóch. Ale jak tam dalej czytamy, na tych dwóch przykazaniach opiera się cały zakon i prorocy. Ponieważ jak znajdziemy w innym fragmencie, całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do naszej nauki, do przestrzegania, wykrywania naszych błędów, aby przygotować nas do tego, jak mamy żyć, jak mamy postępować, jak mamy się podobać Panu Bogu. Dlatego Uważam, że mówienie, że jeden usunął przykazanie, drugi nie usunął tego przykazania albo sobie podzielił, nie ma najmniejszego sensu. Powinniśmy sięgnąć do Słowa Bożego i przestrzegać wszystkiego, co tam e, znajdziemy. Bardzo skupiamy się nad tymi e, przykazaniami oddawania czci obrazu, wolno, nie wolno, ci, ci mogą, ci nie mogą. Nie pamiętając o tym, że dalej czytamy: nie nadużywaj imienia Pana Boga Twojego, gdyż Pan nie zostawi bez kary tego, który nadużywa imienia Jego. Jak często dzisiaj słyszę po jednej i po drugiej stronie, kiedy bardzo często w normalnych wypowiedziach używamy imienia Boga i często słyszę o Boże, o Jezu, podkreślając właściwie nie wiadomo co, wyolbrzymiając problem, a nie mówiąc o, o Bogu. Niejednokrotnie nawet jest ono używane jako przerywnik, czy wręcz przekleństwo. A wyraźnie czytamy, że Pan Bóg nie zostawi nikogo, kto nadużywa imienia Pana Boga. Więc skupianie się, czy tamto zostało usunięte, czy nie, powinniśmy brać pod uwagę wszystkie przykazania, które Bóg nam zostawił, po to, abyśmy stawali się doskonałymi. I jeżeli czytamy, że nie wolno nam nadużywać imienia Boga, to go nie nadużywa, nie nadużywamy. Jeżeli czytamy, że nie wolno kłaniać się obrazom, to się im po prostu nie kłaniamy. I zwracajmy uwagę, co zostało w Piśmie Świętym ewentualnie wyciągnięte, skreślone, bo wtedy rzeczywiście jest to zafałszowanie. Jeżeli mówimy, że jesteśmy osobą wierzącą, to komu wierzymy? Czy człowiekowi, czy Bogu? Jeżeli Bogu, to słuchamy e, Słowa Bożego. Jeżeli człowiekowi, no to wtedy słuchamy człowieka. Zdaję sobie sprawę, że nie odpowiedziałem wprost na, na, na pytanie, nie rozwiązałem e, konfliktu, czy, czy to przykazanie drugie tam jest, czy, czy nie jest. Podchodzę do tego tak, czytam Słowo Boże i przyjmuję go tak, jak ono zostało napisane i temu wierzę. Ci, którzy chcą się kłócić, niech się dalej kłócą. Ja wolę czytać i wykonywać Słowo Boże. Amen.